Siema, z tej strony Rafoxiii, dzisiaj będziemy sobie grać w Piggy Robloxa. Gierkę horrorek niby, ale ona nie jest aż taka straszna po tym, co ja gram. Co to jest w ogóle? Dobra, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, łapeczkę w górę, bo to się bardzo przyda nam. W przyszłości już tutaj kogoś zabili. I w ogóle prawdopodobnie, bo już zamówiłem, będzie kamerka. Jeśli wszystko pójdzie po naszej myśli, będziemy nagrywać z kamerką i różne recenzje, prawdopodobnie będziemy mieli różnych filmów czy takich rzeczy, prawda? No, więc to tak. Będziemy sobie też potem nagrywać horrorki, bo z kamerką są horrorki lepszymi horrorkami, dokładnie tak. Tutaj w ogóle jakaś... Tutaj ta Piggy w ogóle jest. Te Piggy nas tak nie strasz, bo... No, to nieprzyjemne jest. Dobra, ona tam jest, a my... Co my tutaj musimy w ogóle zrobić? To... Brakuje, no. Czegoś brakuje. Brakuje zielonego, tak? Kołowrotka, dobra. A co oni tam otworzyli? Wszystko? Nic nie jest otwarte, no co wy tam robicie? Lenią się chyba tylko. Dobra, tutaj mamy wrench. Klucz hydrauliczny. Okej, przydał nam się. Niech Piggy tutaj przyjdzie do nas. Ta mała świneczka. No, jak na razie my tylko żyjemy. Co jest dość creepy. Dobra, coś tutaj jest? Nie ma nic. Przyznam, że grałem w Piggy troszkę. Oho. Okej, jakby tutaj jest pomarańczowy klucz, który na pewno się jakoś przyda. Okej, jest to. Otwieramy tutaj, bo widziałem już wcześniej. No, chodź tu, świneczko, no, świntuchu. Chodź tu. Chcę cię wykiwać. O, cię kręcę. Dobra. A nie, bo mamy kod przecież, po co ja idę na górę? Chodź, świnia. Co ty robisz? O, mój friend dołączył. Fajnie, fajnie.
Dobra. My idziemy po pomarańczowy klucz na górę. A ten świntuch niech stąd idzie. Bo za chwilę my ją rozwalimy. Najlepiej tak szczerze mi się nagrywa chyba obby z tego. Dobra, ja cię kręcę, ale się wystraszyłem, bo prawie by nas dopadł dziadyga. Niestety na razie filmiki będą bez montażu, bo no jeszcze no montaż kosztuje tam, a ja pieniążków nie mam. A pieniążki jednak są dość ważne w tych no momentach, no w tych czasach. My tu mamy wszystko, czego potrzebujemy. Potem tutaj wracamy po kołowrotek, a kołowrotkiem coś tam otworzymy. Dobra. Lecimy na górę. Hit zamykamy, powiedziałem, a nie otwieramy. Chodź tu, świna. Dobra, niech pójdzie stamtąd. Jeśli idzie tutaj, jeśli będzie tutaj, to my wracamy tutaj. Dobra, my tutaj idziemy po kołowrotek, który potem się przyda. Właśnie tam, gdzie widziałem, że brakowało tego kołowrotka. Oni tam otwierają wszystko. Dobra, niech bierze na siebie tą pigi. My mamy biały klucz i stąd zwiewamy. Zwiewamy z tego ponurego miejsca. Dobra. No i w sumie będziemy już uciekać. Więc no, tak to się zapowiada ta gierka. Przejdziemy sobie jeszcze jakieś jednego i prawdopodobnie skończymy. Taki horroreczek to jest, ale no nie jest taki straszny, no chyba, przynajmniej dla mnie. Ale faktycznie, no może być. Dobra. Tutaj mamy scenkę, jakby ktoś chciał zobaczyć.
Jakby ktoś się ciekawił właśnie. Dobra. Więc skończyliśmy pierwsze. I teraz lecimy dalej Book One. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie Book 2. Jak nie napiszecie, to najwyżej nie będziemy robić Book 2. Ale to od was zależy wszystko. Jeśli będziecie chcieli, to Book 2 może wlecieć. Maxicas XD dołączył, no. Pamiętacie Maxa? No to właśnie on. Napisze elo, nagrywam. Ale go to zaskoczy. No. Co by tutaj ten wybierać? Wszystko w sumie było dobre. Ten lisek też jest moim friendem, jakby co. Jak chcecie, możemy ekipką też zagrać właśnie w Jailbreak i Forest wybrali. No dobra, Forest może być. Player, bo player jest lepszy niż Infection, które jest do kitu. Więc tak. Player wybrany i obyśmy byli my. Lisek jest. Okej, Lisek. Może być, może być. No. <laughs> Dobra. Więc my tutaj przejdziemy. I think those monsters, they were our friends. Dobra. Nie będę wam czytać. Sam nie nadążam teraz. Ajajaj, się napił tej trucizny. Doji, where are you? No właśnie, Doji, where are you? Okej, więc tu jest belka, która się nam na pewno przyda. Niech ten baron idzie na górę, bo tutaj belkę musimy postawić. Niech idzie, otwiera. On ma żółty kluczyk, widziałem, jak miał. Mam wrench. Wrench się bardzo przyda, bo możemy sobie różne rzeczy odblokować. Musimy uciec z tego przeklętego miejsca nawiedzonym przez świnkę Pepe. Świnka Pepa nas może zabić. Łoć, przestraszyłem się go. Dobra. Uff, serio, przestraszyłem go. Dobra.
Co by tutaj teraz trzeba zabrać? Jak wrench już otworzyliśmy. Czerwony kluczyk się przyda, żeby to otworzyć. Bierzemy znów wrench. A wrenchem otwieramy tutaj. Jak ktoś też gra w Piggy, to od razu ma tutaj tipy na tego typu rzeczy. Bardzo łatwe przechodzić jest, jeśli wiesz, gdzie są rzeczy i to naprawdę już nie ma żadnego problemu, gdy się już wie. Dobra. My już będziemy uciekać za chwilę. Najpierw musimy wszystko otworzyć. Oho. Uciekam. Dobra. Odblokowaliśmy już wszystko młotkiem i idziemy po pochodnie teraz. Jeśli tutaj nie ma tego demona. Dobra, uciekam. Uciekamy. Pochodnia jest. Dobra. Teraz będziemy musieli zapalić, że tak powiem, małe ognisko. <laughs> To ognisko jest tutaj. Musimy, o nie, wziąć właśnie pochodnię i pochodnia się zapaliła. Mamy świecącą pochodnię, która nam będzie oświetlać drogę. Ale jasno teraz jest, dobra. Ta pochodnia się przyda do rozpalenia lodu, który nam pomoże w dalszych dziejach. Dobra. Roztopimy lód, do którego trzeba zostawić subskrypcję. Subskrypcja zostawiona, skoro się roztopił. Więc lecimy. Hyc. Oho, nie chciałbym, żeby ten piesek mnie zabił. Nie chodź za mną, boję się ciebie. Potrzeba niebieskiego klucza, tylko nie mam bladego pojęcia, gdzie on może być, ale ja się go boję. O nie! Uciekam, tu jest jakaś zjawa. My tutaj wrench mamy, ale co nam dał wrench? Jak nie ma... Piggy is gone. Okej.
Tutaj był pomarańczowy klucz, ja w ogóle tego nie zauważyłem, dobra. Bierzemy pomarańczowy klucz, zobaczymy, czy tutaj nie ma niebieskiego, a jeśli jest. No, zielony jest. A czekajcie, bo jeszcze tego nie otworzyliśmy. A w zielonym? Co może być w zielonym pomieszczeniu, co? Nie patrzyliśmy tego, musimy to rozkminić. Niebieski klucz. Bardzo nam się przyda, bo wrench może nam pomóc. Dobra, lecimy. Let's do this. I wrench, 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 jest wrench tutaj, dobra. I będzie łatwo już przejść tą giereczkę, że tak powiem. Dobra, wrench. Jak otworzymy, jak przeżyjemy, zostawicie subskrypcję. To jest jakiś Slenderman, czy co? Uciekam od niego. Od niego uciekam, bo chce mnie zabić. Co tu się stało? Otworzyliśmy to? Skąd się tam wzięła w ogóle zombie piggy? Dobra, nieważne. Ważne, że uciekliśmy, a teraz uwaga, scenka. You escaped. A scenka to Hello and out there. Ktoś tu jest, ale to jest głośne. Ja mam jeszcze słuchawki na fulla. Ja cię kręcę, ale to jest głośne. Dobra. Więc to w sumie było łatwe. Tak jak ta gra jest łatwa. Więc ja już wam dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie więcej takiego odcinku, właśnie zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę i pamiętaj, i za niedługo powinny być odcinki z kamerką, ale ja już nie przedłużam, się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!